Przykłady przemocowego i instrumentalnego traktowania Ivo przez jego matkę. Matka wielokrotnie doprowadziła do drastycznego pogorszenia stanu zdrowia dziecka w celu uzyskania zaświadczeń lekarskich. W tym podała nielegalnie uzyskany lek psychotropowy Medikinet. Matka zmusiła dziecko do niebezpiecznych dla niego zachowań w szkole w celu uzyskania zaświadczenia. Matka porwała dziecko w dwa tysiące dwudziestym roku. Jego poszukiwania trwały wiele miesięcy. Matka kopie ojca na oczach dziecka, zachęcając go, aby robił to samo. Matka uczy dziecko mówić do ojca: jebany chuju, nienawidzę cię. Matka zmusza dziecko do odgrywania ról w scenkach rodzajowych, które nagrywa i składa jako dowody w sądzie. Matka wielokrotnie, dotkliwie pobiła Ivo z ranami na twarzy włącznie. Niezależnie matka złożyła wielokrotne fałszywe zeznania w sądzie. Matka ukradła pieniądze, założyła nielegalne podsłuchy i geolokalizator. Matka sfałszowała kilkadziesiąt dokumentów i złożyła je jako dowody w sądzie. Tak oczywistej patologii matka do dzisiaj pozostaje bezkarna. Bezkarnym też jest sędzia, autor uzasadnienia z trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym to ukrył wszelkie aspekty dotyczące przemocy wobec Ivo. Najgorszym jednak jest to, że Ivo do dzisiaj nie ma zapewnionego bezpieczeństwa. Sąd, pomimo tego, że sprawa toczy się już ponad pięć lat i pomimo tego, że ma taki prawny obowiązek, nie podjął odpowiednich decyzji. Ciśnie się pytanie, dlaczego?